Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami mój kolejny let's play. Ja przepraszam, jeżeli teraz coś będziecie słyszeć, ale przestawiam mikrofon. E, tak, przed nami kolejny let's play. E, miał być let's play z Wiedźmina. Niestety okazało się, że zgubiłem gdzieś i płytę, i książeczkę z kodem. I zanim kupię po raz kolejny hmm, Wiedźmina, bo jak najbardziej chcę zrobić z niego serię, e, chciałabym przejść portala po raz kolejny. E, Portal jedynkę, portala dwójeczkę, gdzieś tam w, w, większość chyba misji możecie znaleźć na moim kanale z Manajkiem. I teraz się pobawię w jedyneczkę. Jedyneczkę już raz przeszłam, ale i tak daję ją bez kamerki, gdyż obawiam się, że, że mo- może dojść do momentów, w których gdzieś tam będę potrzebowała zrobić cięcia. Budzimy się w pokoju testowym. Świeci nam lampeczka. Z tego co pamiętam, ten kibel jest taki jakościowo
Your patience is appreciated.
<laughs> wypas. Łóżeczko takie, powiem szczerze, lekko średnie.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
Ach, prawie wpadło do kibla.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one.
Radyjko można.
Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur.
No chodź tu. Oj. Dobra, GLaDOS.
For your own safety and the safety of others, please refrain from Por favor, por donde Stand back.
Można stanąć na kiblu?
The portal will open in three, two, one.
Jak widzicie, mamy zegareczek. Myślę, że gry nie trzeba w większości ludzi przedstawiać. Jak widzicie, mamy tam laseczkę, która jest na w takich jakby specjalnych bucikach do skakania. A nie mogę rozwalić kamery, bo smuteczek. Ostatnią fazę na mówienie smuteczek, ale co tam. Wrzuciłam kostkę.
Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each test.
A, lama.
First, however, note the incandescent particle field across the exit.
No tak, tutaj są te windy.
This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
Ogólnie rzecz biorąc jest tak, że no nie możemy przenieść kostki przez, przez te pola magnetyczne. Mamy pierwszy level z dziewiętnastu. Dobra.
Please place the weighted storage cube on the fifteen hundred megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Znowu wkurwiające radyjko, radyjko słychać.
A wiecie co? Y... <laughs> Przecież kurwa... Aha, to się chyba zmienia, dobra. No rzuć mi ten portal to. Jezus. Po prostu kina lama, nie? Kina lami już od samego początku. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Jeszcze nie to, to. Dawaj to z przyciskiem. No.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Fuck! To sobie poczekamy niestety. Części rzeczy nie ukrywam, nie pamiętam. Ale dobra. Ui. Fuck yeah. Ja wam powiem tak, jeżeli po przejściu, jeżeli w ogóle portal wam się spodoba, to możliwe, że kiedyś zrobię dwójeczkę singla. Jak będziecie chcieli, to jak najbardziej może kiedyś się u mnie na kanale pojawi. Natomiast tak jak mówię, jak skończę portala, na pewno chcę...
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
Broń, broń, dawaj. <laughs> Super. Oh, GLaDOS, I love you so much. Dobra.
Very good. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device.
Haha.
With it, you can create your own portals. These intradimensional gates have proven to be completely safe.
Na razie tylko w jedną stronę, ale...
The device, however, has not.
Ale okej.
Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device.
Oj tam. Moja ulubiona zabawa zawsze w windzie.
Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you. Please proceed to the chamber lock.
Dzięki.
Mind the gap.
Hmm. Aha, dobra. Zapomniałam, że to działa też w drugą mańkę, nie?
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
Ui. Jesteśmy pro, ewidentnie jesteśmy pro, więc jest dobrze. Dajemy sobie radę. Jest ok. Wczytywanie. Ok.
Welcome to Test Chamber four. You're doing quite well.
<laughs> O fuck. Ta. Nie no, widzicie, jaka jestem pro dokokszona.
Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber.
Cyk. <laughs>
You will be entirely on your own. Good luck.
Jasne, GLaDOS, jasne. Ja chciałem takie urządzenie do portali. Wiecie, tak sobie jeden zostawić u mojej siostry, drugi rzucać na ścianę i szybkie przejść albo do sklepu jakiegoś, do monopolowego, o. E, dobra. Kurde, słyszę telefon i mam nadzieję, że nie będzie wam zbierać. Gdzie mam w ogóle drugi telefon? Ja bym się chciała zapytać. E, wybaczcie. Kurwa, nie wiem gdzie... Aha, drugi telefon ładuję, dobra. No, nieważne, nieważne.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
O. Haha. Kina Cox, Kina Cox.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in three, two.
Haha. Nie, nie, GLaDOS. Po prostu słuchajcie, co chcą, ale teksty GLaDOS po prostu wymiatają, nie? To, to jest najlepsze, tutaj warto czytać to, co ona mówi, bo... Bo wymiata, no. <laughs> Wymiata. Co prawda w grafika w jedynce może dupy nie urywa.
While safety is one of many Enrichment Center goals, unbelievable.
Natomiast jest... Haha!
You
Subject name here.
must be deprived of.
KinaCox!
Subject hometown here.
To lecimy dalej, nie wiem, słuchajcie, jak na dziesięć minut to wymiatamy. Czy tak pi razy drzwi dziesięć minut, bo standardowo nie spojrzałam, od której zaczęłam nagrywać. Ale wy się niczym nie przejmujcie. Myślę, że, że odcinki tak w okolicach dwudziestu minut jak zwykle, ale to się zobaczy. Dobra.
Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate. Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock.
Eee, co jest? Aha. No, widzę się. Ha, Kina Cox. Kina Cox. Lecimy dalej. I winda. Te windy są fajne, bo one są takie, wiecie, jak, jak pokoje dla, dla psychicznie chorych, tak z tych amerykańskich filmów, takie obbite, widzicie, to wygląda jak były poduszki i, i tak, wiecie, tak skakać i się odbijać od ścian. Fajna sprawa, wczytywanie. <laughs> W którym mam pokój ósmy.
Please note that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck.
Eee, hmm, rozumiem, że tam. Tylko musimy poczekać. One more time, no. Okej. Nie powinno być. Gites. Hmm. No, powiem szczerze, nie wiem, czy sobie nie krzywo postawiłam. A, dałam radę. Ha, Kina Cox. Hasło na dzisiaj jest Kina Cox. Znaczy, wiąże się to z tym, że dzisiaj zrobiłam z trzydzieści achievementów w WoWie.
Very interesting.
Razem z Wako.
Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
Tak, także dzisiaj jest Kina Cox. I to też będzie myślą... Sorry, przewodnią dzisiejszego odcinka, wybaczcie, ale jestem już troszkę...
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible.
Znaczy może nie tyle zmęczona, co lekko śpiąca. Albo śpiąca, ale nie zmęczona.
Make no attempt to solve it.
Hmm. Dobrze pamiętam.
The Enrichment Center, fantastic. You remain Resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Hehe. Winda. Winda. Czy ta winda jedzie do góry? Nie, kurwa, w bok. Ciśniemy, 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 ciśniemy. Nie, dobra, sorry, za bardzo mi dzisiaj odpierdala. Ale mam naprawdę dobry humor, naprawdę. Wako, Wako dzisiaj po prostu zdziałał cuda.
Hello again. To reiterate,
Hello!
forward momentum.
Haha. Dobra. Zoom.
Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Hmm. Fuck! Się rozpędziłam. Powinno być okej. Powiem szczerze, że yy, właśnie...
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals.
No stójże.
In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
Że właśnie te momenty y, chyba najbardziej w portalu lubię. Właśnie to, gdzie się trzeba rozpędzić i gdzieś tam, wiecie, właśnie przelecieć się, że tak powiem. Także pamiętajcie, przelatywanie się jest dobre. A masturbacja wcale nie szkodzi na oczy. <laughs> Nie, Wako, jeśli to oglądasz, to zabiję cię, kurwa, zabiję cię po prostu za to, co mi dzisiaj zrobiłeś.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
jedenaście, dobrze.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice. For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it.
<laughs> Dzięki, GLaDOS, dzięki. Naciskamy guziczek. Hmm. Nie. Muszę poczekać, aż portal się pojawi tutaj. Dobra.
Nie. No dawaj portal, dawaj. Tak, i teraz będziemy mieć podwójny portal, yeah! Uwielbiam to. Dobra.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
Haha, haha.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in.
Subject one pound, here.
Dobra. Lecimy. Nie, jak już jest podwójny, to już jest fajna zabawa, tyle wam powiem. Chociaż i podwójny portal oznacza więcej kombinowania. Ma swoje dobre i złe strony. Ale zawsze jakoś mi się tak bardziej ten niebieski podobał. Dobra, myślę, że ostatni chamber i... I sobie zakończymy. I dwanaście, myślę, że to jest dobra, dobra liczba.
Get to fling yourself. Fling into space.
Zoom. Zoom. Hmm. Okej. To mi się nawet udało. Co prawda nie jestem do końca przekonana, czy tak to teoretycznie było przekonane, że, czy tak teoretycznie było zrobione, żeby to można było tak przejść. Ale wiecie co, dobrze nam idzie, to idziemy jeszcze jedną. Skończymy na trzynastu. Tak teoretycznie pechowa trzynastka, a może jednak nie pechowa. Zobaczymy. Wczytywanie.
Now that you are in control of both portals, this Next test could take a very, very long time.
No come on.
If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate <laughs> will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
Tak, tak, GLaDOS, tak, tak, coś jeszcze? Czekajcie, po pierwsze kamerka, do, do widzenia.
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
Tu i... I, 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 i. Tu. Dobra. No dawaj. I cyk. Dobra. A, fuck. Ja zawsze problem z tym, który portal gdzie dałam. Dobra. I co teraz? Hmm. Hmm, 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 hmm. Mogę to tak zrobić?
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you.
<laughs> Fuck yeah!
When the testing is over, you will be missed.
<laughs> Ja mam nadzieję, że wy również będziecie za mną tęsknić. No to myślę, że koniec naszego pierwszego odcinka z nowej serii z Portala. Mam nadzieję, że wam się spodoba. A na razie komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane i żeby było śmiesznie, nawet jak nie ma kamerki, ja również pokazuję te łapcie w górę. Trzymajcie się, cześć!